Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Patryk, to kolejny film na kanale Temat Wrestling i w dzisiejszym odcinku News Part ze świata wrestlingu. Przypomnę jedynie o tym, jeśli na nasz kanał trafiliście po raz pierwszy, to zapraszam was do zostawienia subskrypcji, bo właśnie na nim filmy pojawiają się codziennie i codziennie dostajecie dawkę informacji ze świata wrestlingu. Od paru dni w W W E trwa potężne zamieszanie w związku z WrestleManią trzydziestą szóstą. Najnowsze doniesienia, które zostały już oficjalnie potwierdzone, mówią o tym, że WrestleMania trzydziesta szósta potrwa dwa dni, a jej specjalnym prowadzącym będzie były mistrz i legenda N F L Rob Gronkowski. Co ciekawe, Rob Gronkowski miał już swój epizod w W W E, a dokładniej podczas WrestleManii trzydziestej drugiej, gdzie wdał się powiedzmy w krótką rywalizację z Jinderem Mahalem. Właśnie wtedy też stanął on u boku Mojo Rawley'ego, który wygrał Andre the Giant Memorial Battle Royale i już wtedy pojawiały się pierwsze doniesienia, że Rob może zawitać na stałe do federacji W W E. Kilka dni wcześniej w internecie pojawiały się pierwsze plotki mówiące o tym, że Rob Gronkowski podpisze faktycznie kontrakt z federacją W W E, a fakt tego, że będzie on specjalnym hostem WrestleMania trzydziestej szóstej, myślę, że tylko tą tezę nam potwierdza. Dodatkowo warto również powiedzieć o tym, że WrestleMania nie odbędzie się wyłącznie w Performance Center, ale również we wielu innych lokalizacjach naraz, o czym poinformowało W W E. Według nieoficjalnych doniesień każda walka może być transmitowana z innego miejsca, by właśnie przyciągnąć jeszcze większą uwagę widzów ze względu na to, że WrestleMania trzydziesta szósta odbędzie się bez udziału publiczności. Jeżeli chodzi o podział WrestleMania na dwa dni, czyli czwartego oraz piątego kwietnia, to na chwilę obecną na sobotę zaplanowane są następujące walki. Drew McIntyre kontra Brock Lesnar o tytuł mistrzowski W W E, walka o tytuł mistrzowski kobiet N X T pomiędzy Charlotte Flair a Rhea Ripley, The Undertaker kontra A J Styles oraz Kevin Owens kontra Seth Rollins. Jeżeli chodzi o niedzielne wydanie WrestleMania trzydziestej szóstej, to na chwilę obecną zaplanowane zostały trzy starcia. Walka o tytuł mistrzowski Universal pomiędzy Romanem Reignsem a Goldbergiem, walka kobiet, gdzie na szali znajdzie się tytuł mistrzowski kobiet Raw pomiędzy Shayną Baszler a broniącą tytuł Becky Lynch, jak i również starcie John Cena kontra The Fiend Bray Wyatt. Dwie byłe gwiazdy federacji W W E zadebiutowały podczas tygodniówki A E W. Pierwszym z nich był Brodie Lee, znany pewnie większości z was lepiej jako Luke Harper. W All Elite Wrestling został przedstawiony jako Exalted One, a podczas samego debiutu nawiązał z pogardą do Vince'a McMahona, mówiąc, że już kiedyś jeden staruszek w niego nie wierzył i to się więcej nie powtórzy. Drugim debiutującym zawodnikiem w A E W okazał się Matt Hardy, który zadebiutował jako nowy członek The Elite. Matt pokazał się w swoim starym gimmicku, czyli Broken, który narodził się jeszcze w T N A. Według wielu źródeł Daniel Bryan planuje zakończenie pracy na pełen etat i rozpoczęcie kariery part-timera. Były mistrz wiele razy wypowiadał się o roli ojca oraz o konieczności poświęcania większej ilości czasu swojej rodzinie i wszystko wskazuje na to, że już w dwa tysiące dwudziestym roku nadejdzie ten okres, kiedy Bryana w ringu federacji W W E nie będziemy mogli oglądać regularnie.
Na koniec mam jeszcze dla Was informację dotyczącą samego C M Punka, ponieważ właśnie wczoraj poruszył on temat swojego możliwego powrotu, jeżeli chodzi o wrestling. Wypowiedziane przez niego słowa wskazują na to, że jeśli miałby powrócić on do ringu, to są takie osoby, z którymi faktycznie mógłby jeszcze zawalczyć. Tymi osobami są między innymi Daniel Bryan, John Cena czy nawet sam Rey Mysterio. A jeżeli chodzi o zawodnika, z którym nie miał jeszcze okazji zawalczyć wcześniej, to wymienił tutaj Williego Ospreaya. W tym odcinku, moi drodzy, jest to już na tyle. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o informacjach przedstawionych w tym odcinku. Dajcie znać, co sądzicie o podziale WrestleMania na dwa dni oraz czy uważacie, że faktycznie C M Punk może do ringu wrestlingowego jeszcze jako walczący czynnie zawodnik powrócić. Zostawcie polubienie pod tym filmem, subskrybujcie kanał i do usłyszenia już jutro.